Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w naszym kolejnym Vlogmas. To już jest ostatni odcinek. Jak widzicie, nasz Mikołaj pokazuje nam tutaj, że mamy czwarty dzień Vlogmasa. E, Dzisiaj już jest dwudziesty, dwudziestego drugiego grudnia, czyli jesteśmy na chwilę dosłownie przed świętami. E, Ale odcinek Vlogmasa jest czwarty. No i też ostatni, więcej <laughs> vlogmasów raczej już nie będzie. E, mamy, słuchajcie, godzinę, idziemy pokazać teraz, która jest. Na naszym magicznym zegarze mamy osiemnastą czterdzieści, a ja chcę Wam teraz pokazać bohatera dnia dzisiejszego, czyli naszego Leoneczka. <laughs> Leoneczku, dzień dobry! Nie wiem, czy już to widzicie, Leo jest tak usadowiony, że może to nie być widać, jest bardzo zmęczony, bo dzisiaj, słuchajcie, był u gromera, był u fryzjera psiego, czyli u gromera, grumera. Powiem Wam szczerze, że jak widzicie, on jest wykończony, latał tutaj, oczka, <laughs> zobaczcie, jakie ma zmęczone, ma śliczną kitę, ma śliczne, ładnie podrównane uszka, kiteczkę, ale powiem Wam szczerze, że jest bardzo, ale to bardzo zmęczony. On już po prostu zasypia, ja nawet nie mam sumienia go budzić. E, Wcześniej, powiem Wam, nic nie nagraliśmy, bo dzień był dzisiaj oczywiście rozcapierzony na wszystkie możliwe strony. Ja jeszcze byłam na badaniach w laboratorium, potem odbierałam wyniki, konsultowałam sobie te wyniki, sprawdzałam, o co chodzi, więc po prostu mówię Wam, cyrk na kółkach, nie było w ogóle czasu, żeby coś wcześniej nagrać. No a o szesnastej mieliśmy umówioną panią groomer. Także Leoncio tak tutaj wygląda, zmęczony piesio, ale opowiem Wam niesamowitą historię, która się właśnie u nas teraz dzieje. Nie wiem, czy też tak kiedyś mieliście, jeżeli macie dwójkę zwierząt, bo stała się, słuchajcie, niesłychana rzecz. Teraz za bardzo nie widać, ale Leoś jest naprawdę bardzo mocno obcięty. E, <laughs> mój mąż się śmieje, ale to, dla...
Ale to pokaż co.
to dlatego... Pokaż się, tak, tutaj pan cię pokaże.
Goły. Śpi, śpi.
<laughs> Pan pok- o, widzicie, trochę teraz bardziej widać Leośka. No jest podcięty dość mocno. Powiem Wam szczerze, że nigdy w życiu go tak nie obcięliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja się wściekałam w maju, jak on był trochę podcięty, ale teraz jest podcięty naprawdę bardzo. Z tego względu, że jak już tutaj wspominałam, niedługo będę miała po prostu zabieg i to będzie czas, gdzie będę musiała się skupić na sobie, na swoim zdrowiu, na swoim leczeniu, na wynikach, na badaniach i niestety, ale nie będę miała możliwości czesać go tak często, jakbym chciała, a bardzo bym nie chciała, żeby mój pies był zaniedbany i tak miał już ostatnio więcej kołtunów e, niż wcześniej. No więc myślę, że w takiej sytuacji, kiedy naprawdę mamy dużo innych rzeczy na głowie, kiedy są jakieś sprawy życiowe, nie do końca związane ze zwierzętami, gdzie ten czas, który im poświęcamy, no będzie siłą rzeczy w jakimś stopniu ograniczony, bo zawsze mamy jakieś priorytety w swoim życiu, no to po prostu Lepiej i bezpieczniej jest go zawczasu skrócić, a i tak miał teraz umówioną wizytę u groomera, e, więc został skrócony. Pani powiedziała, że teraz włoski odżyją. Powiem Wam też, że jeśli chodzi o taki, o to jak wygląda, <laughs> ja chciałam Cię dotknąć tylko, misiu. E, ma taki, ma taki, słuchajcie, pluszowy, tutaj my go tak miziamy, e, ma taki plusz tutaj, więc naprawdę słodziutko wygląda.
Czemu?
Bardzo jest taki miły w dotyku.
Teraz chociaż widać, że to samczyk.
Tak, <laughs> zdecydowanie. Nikt nie będzie miał wątpliwości, bo wszyscy, wszyscy mówią zawsze na Leonia, że to sunia. E, mężu, jak Ci się podoba Leonio? Fajnie, nie?
Fajnie.
Fajnie, jest nowy.
Ale wolę w długi.
Męż, mój mąż woli w długich, także ja też zawsze wolałam w długich i pierwszy raz się tak zdecydowaliśmy na taką, ale się odwróciłeś, Leo, od nas. Pierwszy raz się, słuchajcie, tak zdecydowaliśmy na, na taką krótką fryzurę. Dajcie znać, czy się Wam podoba. Chociaż nie wiem, czy go widać, może spróbuję go gdzieś zawołać. Leo, chodź, pokaż się. O, widzicie, teraz go dobrze widać. Teraz go dobrze widać. Pokaż się. Pokaż się, dajcie znać, jak wam się podoba Leniek. <laughs> Pokaż się w całej okazałości, powiedz, to ja, Leo, tak? Natomiast jest, słuchajcie, ktoś, jest, słuchajcie, ktoś, czekajcie, tylko biorę sobie papciuszki. Jest, słuchajcie, ktoś, kto nie poznaje tego oto pana, kto nie poznaje Leosia i kto syczy, warczy, puszy się na maksa, syczy, jest trzy razy większy, kiedy Leosia widzi, i ktoś, kto schował się pod łóżko i udaje, że wcale nie jest mieszkańcem tego domu, a jest to nikt inny, tylko Boruś. Słuchajcie, Boruś się sfochał. Boruś w ogóle ma wrażenie, że do nas do domu wparowała jakaś obca postać, której on w ogóle nie zna, której w ogóle on nie wie, kto to taki. I Boruś jest po prostu oburzony, syczy, fuka do tego stopnia, że po prostu Leosia nie poznaje. To jest naprawdę dość duża metamorfoza. Lesio został bardzo mocno skrócony i ja, słuchajcie, słyszałam, naprawdę słyszałam o takich akcjach, gdzie jedno zwierzę nie poznaje drugiego zwierzęcia po wizycie u groomera. Nie sądziłam, że nas to kiedyś spotka, bo Leo już był podcinany, ale to z reguły były tylko jakieś podcięcia. No a teraz naprawdę Borys jest po prostu w tym momencie przerażony. Borys po prostu nie wie, co się dzieje. Także zobaczcie, widać go tam tak delikatnie schowanego. No i po prostu, no jest naprawdę, można powiedzieć, mocno <laughs> przestraszony. Yy, nie ogarnia tego, słuchajcie, co się dzieje. Yy, nie poznaje Leonka, nie wie, że Leonek to Leonek. Yy, boi się i też, yy, też Leo zaczął się bać Borysa.
bo tak to podbiegał do niego, wiecie, chciał się bawić, natomiast Borys tak zaczął fukać, syczeć, stroszyć się, <laughs> stroszyć, słuchajcie, pióra jak jakiś ptak, że Leo się boi. I nawet jak nasypałam Borysowi jedzenie, nasypałam, bo już mówię, dobra, dam mu kilka ziarenek tego mokrego, tego suchego, on generalnie je już teraz cały czas tylko mokre, ale wiecie, tak chciałam go troszeczkę ułaskawić. Mówię, dam mu kilka ziarenek suchego, niech ma chłopak, no może się to jakoś sprawi, że się trochę lepiej poczuje. Ale tak, słuchajcie, jak on zawsze, wiecie, dopuszcza Leonka do wszystkiego, tak się wystraszył, po prostu go nie poznaje. No powiem szczerze, odrobinę jestem tym zaniepokojona, bo pierwszy raz mam taką sytuację, chyba nawet jak, jak Borys przyszedł do nas do domu, to chyba nawet nie było takiego czegoś, a teraz ewidentnie nie poznaje, że Leo to Leo i Leo też się go boi. Więc no, ciekawą mamy sytuację, prawda, Leonardek? Ciekawą mamy sytuację, nie? Zobaczcie, jak on patrzy, on patrzy, co się dzieje pod łóżkiem i on po prostu nie wie, no nie wie, co się dzieje. Także taka akcja. U nas w domu rozgardiaż, zobaczcie w ogóle, co my tutaj mamy, jakaś torebka luźno położona, jakaś, y, jakaś kamizelka, w ogóle tutaj jakieś zabawki, łóżko też średnio pościelone. Pokazuję to Wam, żeby naprawdę Wam jakby pokazać, że jeżeli jeszcze też czujecie, że ten szał świąteczny Was dopada gdzieś tam, to pamiętajcie, nie jesteście jedyni. Nas zdecydowanie też dopada ten świąteczny szał. Mieliśmy jechać na święta, teraz nawet nie wiemy, czy pojedziemy, bo różne inne rzeczy się dzieją dookoła, więc po prostu cyrki na kółkach, ciągle coś się dzieje, yy, ciągle po prostu jakieś zawirowania, jakieś akcje, yy, ja ciągle jakieś badania, <laughs> także powiem Wam szczerze, że no, no dzieje się i, i jakoś tak nie wiem, no yy, dajcie znać, czy u Was też jest taki szał przed świętami, też się dużo dzieje różnych rzeczy i też jakoś tak nie do końca ogarniacie, bo <laughs> jeśli tak, to no u nas zdecydowanie tak właśnie jest. E, chciałam też powiedzieć, że dziękuję Wam bardzo gorąco za wzięcie udziału w konkursie. E, w konkursie, e, którym można było wygrać ubranka e, po Leoniu. No powiem szczerze, to były używane ubranka. E, dziewczyny wygrały, opisały bardzo fajne swoje historie e, pod filmikiem, w którym ogłaszałam konkurs i dziewczyny, te ubranka zostały już do Was wysłane. Wczoraj byłam na poczcie po południu i ubranka do Was poszły. E, także mam nadzieję, że je dostaniecie. Nie wysyłałam priorytetem, tylko zwykłą pocztą, więc wydaje mi się, że no, może być niestety tak, że one dojdą po świętach. Jeżeli tak, to się nic nie martwcie, bo tak jak mówię, to nie są ubranka typowo świąteczne. Myślę, że spokojnie można je nosić przez całą zimę, przez jakieś chłodne dni, nawet czasami może jakąś jesienią, na pewno na styczeń, na luty, na marzec dla Waszych małych piesków będą jak najbardziej ok.
E, I myślę tutaj, że, że jakby spokojnie, nie ma się, wiecie, e, co stresować, że one nie dojdą na święta. Ale jak dojdą, to dajcie mi koniecznie znać. Bardzo bym chciała wiedzieć, że już je macie. I mam też do Was taką małą prośbę, e, dziewczyny, które dostały ubranka, abyście wysłały mi potem zdjęcia Waszych e, zwierzaczków e, właśnie w tych ubrankach. E, bo będzie mi niezwykle miło to zobaczyć, jak te ubranka odzyskały nowe życie. Wiecie, u nas po prostu zalegały w szafie, a tak to, no dokładnie tak jak powiedziałam, będą po prostu miały takie drugie życie. E, więc e, mam nadzieję, że, że będą dobre na wasze pieski, na sunie, bo tak naprawdę e, do dwóch e, suń, e, tak, e, Ala wygrała, w sensie opiekunka Ala, e, wygrała e, ten sweterek z reniferkiem z, z rogami. Potem pamiętam, że od Maltańczyka Kory, to była, że tak powiem, trzecia nagroda. Kora, to już sunia, wygrała ten taki polarek. Znaczy nie widzieliście tego polarka, bo ja w prywatnej wiadomości wysyłałam tutaj jednej z widzek właśnie, jak wygląda ten polarek. I jeszcze jedna sunia, chyba Dori miała na imię sunia, o ile dobrze pamiętam, to też wygrała ten drugi sweterek. Więc ubranka do Was poszły, dziewczyny, ubierajcie swoje sunie i jednego chłopczyka, bo Ala ma chyba chłopczyka, tak mi się wydaje, więc ubierajcie i mam nadzieję, że pieski będą świetnie wyglądać w tych ubrankach. No a ja powiem Wam, że na razie zostawiam akcję tak jak jest. Zobaczcie, po prostu tutaj jest wszystko teraz w tym domu. Tutaj są jakieś gazety, jakieś w ogóle zabawki, kocie, bo to jest ulubiona zabawka Borysa. Borys się uwielbia bawić dokładnie czymś takim. To jest nic innego jak po prostu gałązka palmy areki. Borys to uwielbia. Jest zafascynowany, <laughs> więc to jest jego najlepsza zabawka. Tutaj, słuchajcie, jakaś kawa niedopita. Także no mówię, my w biegu, my po prostu w jakimś takim dzikim szale, w dzikim pędzie, dopiero co wróciliśmy do domu. No jeśli chodzi o Boriego, zobaczmy, czy on tam dalej leży. Ja, słuchajcie, stwierdziłam, że no nie będę go na razie wyciągać. Niech sobie chłopak po prostu może dojdzie do siebie, może po prostu potrzebuje czasu, może się nie czuje, no czuje się nieswojo, nie wie, co się dzieje. Ja nie będę tutaj, wiecie, jakoś na siłę. To jest trochę tak, jak się ma dwójkę dzieci i one się kłócą, to trzeba im też dać taką swobodę, taką przestrzeń, żeby one się ze sobą trochę dogadały. I myślę, że tutaj tak samo trzeba zrobić. Dopóki się nie dzieje nic takiego, co by powodowało jakąś agresję, to myślę, że ja też nie powinnam panikować. Tutaj zresztą mój mąż cały czas mi mówi, że przesadzam i nie powinnam panikować. E, więc e, dopóki tak się po prostu dzieje, że one sobie nie robią krzywdy, tylko na razie są takie trochę na dystans, no to wiecie, ja to też muszę uszanować. Leniuś na pewno by nie chciał być na dystans, na pewno by się chciał bawić z Boryskiem, no ale coś Boryska wystraszyło, trzeba to uszanować i mieć po prostu nadzieję, że to się szybko skończy, że to szybko przejdzie i że wiecie, i że będzie wszystko tak jak dawniej. Także mam nadzieję, że już jutro będzie okej.
Yy, Jeśli chodzi o to, czy coś zmieniliśmy jeszcze, słuchajcie, w jakichś dekoracjach, to jest w ogóle pokój marzeń, <laughs> słuchajcie. Mój mąż tak pięknie przystroił, tak mi się podoba ta mała choineczka, tutaj te, te lampionki, tutaj też jest właśnie jeszcze kawałek naszego balkonu. Pięknie, pięknie wyglądają te choinki, słuchajcie, tak magicznie to wygląda, że, że wow, robi takie, taką atmosferę świąt, wydaje mi się. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się podoba to mieszkanie przystrojone. A tutaj, słuchajcie, jest namiocik dla zwierzaków. Pamiętam, że w zeszłym roku robiliśmy im taką sesję. Wtedy o, były u Gromera razem i w sumie to może byłby lepszy pomysł, żebyśmy przy takiej metamorfozie zebrali ze sobą też Borysa. On wtedy nie zdążył ogarnąć, że Leo to nie Leo chyba. I robiliśmy im wtedy tutaj, słuchajcie, zdjęcia przy tym namiociku. Teraz namiocik trochę tak stoi, kiedyś Borys w nim dużo spał. Leo od początku nie był nim zainteresowany, jeżeli <laughs> o to byście pytali. Natomiast Borys e, kiedyś w nim spał, teraz niekoniecznie. Tutaj mamy też takie podusie, kiedyś ja na pewno pokazywałam e, Borys i Leoś, ale tak jak mówiłam, one... E, Borys w ogóle nie zainteresowany tym, a Leoś to po prostu gryzie, więc to tak w sumie leży. E, bo ja się zawsze boję to zniszczyć i to tak tutaj leży takie trochę nieużywane, a może właśnie źle. Leonek, zobaczcie, no jest wykończony, po prostu wypompowany tym dniem, jeszcze brat go nie poznaje, tak? Leo, brat cię nie poznaje, nie wiesz, co się dzieje, synek, nie? Nie wiesz, co się dzieje. To mi się też bardzo podoba, słuchajcie, te, ta skarpeta i te lampki tutaj właśnie powieszone ze zdjęciami. Yy, super to wygląda. I chciałam wam jeszcze pokazać, chociaż kurczę, nie wiem, czy powinnam, <laughs> bo tutaj są prezenty, ale to może nie pokazujemy prezentów, bo wiecie, bo a nuż ktoś obejrzy, kto, dla kogo są te prezenty i wtedy co? I wtedy będzie już wiedział. Mam na myśli moją mamę na przykład. <laughs> A tutaj są, słuchajcie, nasze rybunie, nasze skalarki. I co? No myślę, że będziemy już kończyć tego vloga, bo tak naprawdę vlog jest bardzo spontaniczny. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że na jutro szykuję dla Was małą niespodziankę i spodziewajcie się jutro, zobaczcie, co zrobił mój mąż. Już wstawił dwudziesty drugi, czyli dwudziesty drugi dzień grudnia. To już nie będziemy zmieniać, niech po prostu będzie ten dwudziesty drugi. Tutaj nasz Mikołaj. No i słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że na jutro mam dla Was taką małą niespodziankę, ale jeszcze nie wiem, czy ona się uda, więc nie mogę obiecać, że ta niespodzianka będzie na sto procent.
Wyprowadzisz się?
Normalnie po prostu nie słuchajcie tego pana, on ma bardzo, że tak powiem, wyostrzony, cięty język Cięte riposty to jest jego specjalność, ale za to go kocham przecież, nie? Mężu. <laughs> Ym, Także mam taką małą niespodziankę dla Was. Zobaczymy, na razie nie zdradzam żadnych szczegółów, ale tą niespodzianką będzie dodatkowy film. A o czym? To już zobaczycie jutro. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i chciałam Wam też podziękować serdecznie za cały ten vlogmas. Przede wszystkim dlatego, że ja nie miałam w planach nagrywać vlogmasów, a Wy się pytaliście, dopytywaliście, pisaliście do mnie i w komentarzach, i we wiadomościach prywatnych, że byłoby fajnie. I powiem Wam, że bardzo się cieszę, to mi sprawiało ogromną radość, tak raz w tygodniu nagrać. Może pomyślę o tym, żeby w przyszłym roku tych vlogmasów było więcej, albo może żeby były codziennie. Słuchajcie, zobaczymy, wszystko przed nami. Dziękuję Wam, kochani, ogromnie. Do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo. Życzenia świąteczne jeszcze na pewno będą, więc na razie nie składam. Buziaki, kochani, pa pa.